Nowy sezon NBA startuje 25 grudnia. Lokautowi mówimy dobranoc. Dzień dobry mówimy wszystkim słuchaczom. Z tej strony Bartosz Tomczak, a razem ze mną oczywiście są, jak zawsze, Przemek Kujawiński, Michał Górny
Cześć.
Witam.
i Maciek Kwiatkowski.
Cześć!
Dzisiaj zapowiadamy konferencję.
Radosne cześć.
Optymistyczne cześć.
Tak jest, bo wraca NBA. Dzisiaj zapowiadamy konferencję wschodnią, szeroko o tym na blogu. No a tutaj zrobimy sobie to na szybko. Michał, Chicago Bulls dla ciebie, czy bez dobrej dwójki są oni w stanie dojść do finału NBA i czy ta dobra dwójka w końcu się w Chicago pojawi?
Umawialiśmy się na inne pytanie, czy wyrzucą buzera, ale dobrze odpowiadam na przypadkowe <laughs> pytanie. A jakie było? Możesz powtórzyć?
Czy bez dobrej dwójki są w stanie dojść do finału NBA i czy będą mieli tę dobrą dwójkę?
Znaczy, powiem tak, ja piszę już powoli zapowiedź przedsezonową na MVP, ja akurat wziąłem Chicago i tam w pierwszym akapicie, ja wiem, że dużo rzeczy może się zmienić, jeśli chodzi o skład i tak dalej, ale napisałem, że bez dwójki odbiją się o skałę, która się nazywa Miami Heat i tak może się stać. Bez dwójki raczej większych sukcesów nie wróżę, aczkolwiek jeśli panowie Joakim Noah i Carlos Boozer, który nie wywróci się o torbę z narzędziami, będą grali razem nawet te 66 spotkań, no to mogą więcej powalczyć, ale wsparcie dla Rose'a jest tutaj konieczne i bezwzględnie musi być, jeśli Chicago chce myśleć o występach, nie wiem, w finale NBA w tym sezonie.
Wywołałeś do tablicy Miami Heat, no to Maćku, jesteś menedżerem Miami, kogo byś zatrudnił, żeby w tym sezonie udało się to mistrzostwo zdobyć?
Zostawił, oni chcą zrobić tutaj taki myk z Mike'em Millerem, że chcą się go pozbyć, ale zobaczymy, czy właśnie nie zabraknie im takiego zawodnika jak Mike Miller, gdyby był zdrowy oczywiście. Myślę, że potrzebują zatrudnić centra przede wszystkim. Samuel Dalembert, myślę, że byłby dobrym pomysłem tutaj. Jeśli chodzi o pozycję rozgrywającego, oni grają tak trochę inaczej. Tam wiadomo, że kozuje James i Dwyane Wade, więc tutaj przydałby się jakiś po prostu strzelec lepszy niż Chalmers, ale też ktoś, kto potrafi obronić i tych zastrzeżonych czy niezastrzeżonych wolnych agentów do wyboru tu nie ma akurat na tej pozycji, więc myślę, że Miami wzmocni się Dalembertem, doda jakiegoś weterana typu Hill, McGrady na pozycję 2-3, zwolni Millera i z Udonisem Haslemem grającym już tak od początku sezonu. Myślę, że gdybym miał teraz typować, to tak, Miami Heat będzie w finale NBA.
Przemku, a czy w tym finale jakkolwiek mogą się znaleźć Orlando Magic, ale moje główne pytanie jest takie, czy to jest ostatni sezon Howarda w Orlando? I jeżeli tak, to czy odejdzie w trakcie sezonu, czy po nim?
Szczerze myślę, że to jest ostatni sezon Howarda w Magic. Myślę, że Dwight ma już dosyć troszkę, powiedzmy, agresywnego <laughs> stylu zarządzania klubem Otisa Smitha. Jeszcze 2 lata temu mówiono o nim, że jest czarodziejem. W tej chwili już czarodziejem nie jest, bo w tej chwili Orlando utonęło, jest po uszy w bagnie z najgorszymi kontraktami być może w NBA, czyli z Gilbertem Arenasem i z Hedo Turkoglu. Prawdopodobnie jeśli w ramach amnestii uda się pozbyć kontraktu Gilberta Arenasa, wciąż utkną, zostaną z Hedo Turkoglu. Dlatego szczerze mówiąc wątpię, żeby Dwight chciał zostać, bo nie ma po prostu widoków. Już pomijając to, że Duży market, wielkie miasto, mnóstwo pieniędzy, siano, mistrzostwo, szaleństwo. To po prostu nie ma w tej chwili perspektyw. Ten zespół trzeba rozmontować, żeby go zmontować od początku, od nowa, z czego powodu jest mi bardzo smutno.
Maćku, teraz pytanie do ciebie o Boston Celtics. Czy ta stara gwardia zostaje i jeszcze raz spróbuje zdobyć mistrzostwo, czy raczej będzie przemeblowanie? Bo tu słyszymy raz o Chrisie Paulu, raz o innych zawodnikach.
Wydaje mi się, że generalny management Celtics będzie usiłował dokonać jakiejś wymiany i wstrząsnąć tym zespołem, o ile nie przed sezonem, to w lutym, bo w obecnym kształcie Ray Allen ma 36 lat, KG ma 35, Pierce ma 34. Oni ofensywnie w zeszłym sezonie zajęli 18. miejsce, mieli 18. ofensywę w NBA, więc tu muszą naprawdę dodać kogoś albo po prostu przebudować ten zespół, bo w tym momencie no, nie wygrają z Miami Heat, nie poradzą sobie z intensywnością Chicago Bulls, więc no po prostu nie widzę ich w tym momencie jako kandydatów do mistrzostwa, ale może być tak, że w lutym zobaczymy właśnie początek przebudowy Celtics, typu Garnett może zostanie wymieniony, może Ray Allen zostanie wymieniony, czy Rondo zostanie wymieniony, nie jestem pewien. Myślę, że Danny Ainge wymienił go by tylko za kogoś, kto jest lepszy niż Rondo, więc on tu się nie będzie bawił w jakieś rozmienianie się na tej pozycji.
No to teraz Michał, dla ciebie New York Knicks to jest pierwszy pełny sezon Amariego Stoudemire'a i Carmela Anthony'ego. Czego się po nim spodziewasz?
Tego, że takich rzeczy nawet w Tychach nie widzieli, co tam się będzie ofensywnie działo. Tyle powiem. Natomiast jeśli chodzi o to, co tak naprawdę może być z tym zespołem, to tak jak napisałem tam w 3 na 3 na zawsze po pierwsze. Tutaj potrzeba więcej niż jednej piłki, żeby Carmelo Anthony z Amar'e jakoś zagrali. Tyle. Myślę, że będą na drugim miejscu w dywizji i dalej to ciężko powiedzieć, co się będzie z nimi działo w playoffach. Naprawdę, nie jestem w stanie nawet wymyśleć tego.
Przemku, nie wiem, czy pamiętasz, nagrałeś kiedyś taką piosenkę Nikt nie lubi Atlanty Hawks. Czy to się zmieni w tych rozgrywkach?
Kogo to obchodzi? <laughs> Właściwie. Nie sądzę, chyba że naprawdę pojawią się jakieś zmiany. Josh Smith potrzebuje przewietrzenia, być może innego trenera, który będzie w stanie go ogarnąć. Al Horford byłby wspaniałą trzecią opcją w zespole walczącym o mistrzostwo. Joe Johnson pozostanie Joe Johnsonem, kolesiem, najbardziej przypłaconym kolesiem w lidze z największą szafą, z butami. Nie sądzę, żeby cokolwiek tam się miało zmienić w tym sezonie.
Czas teraz na Philadelphia 76ers. Michał, znowu do ciebie. Mieli bardzo dobrą drugą część poprzedniego sezonu. Myślisz, że teraz pójdą za ciosem i będą w stanie powalczyć gdzieś powiedzmy o czwarte miejsce nawet na wschodzie? Czy to jest iluzja i zupełnie niemożliwe do zrealizowania?
Nie.
<laughs>
No dobrze, a o co mogą powalczyć w takim razie?
Jrue Holiday pozostanie na zawsze najbardziej czarnym zawodnikiem tej ligi.
I miłość braterska w Filadelfii wytrzyma kolejny sezon dobrej gry ich drużyny. Nie, co możemy powiedzieć o Filadelfii? Ja nie wiem, co możemy powiedzieć o Filadelfii, dlatego wolałem wiedzieć wcześniej, co będziemy o kimś mówić.
Trzeba pamiętać, że Sixers poprawili się o 14 zwycięstw w zeszłym sezonie, tylko Bulls poprawili się bardziej, ale patrząc na ten zespół przed sezonem, oni mają sprawę zastrzeżonego wolnego agenta Thadeusa Younga i tutaj muszą uważać, żeby nie przepłacić za niego, bo to jest cały czas tylko rezerwowy i myślę, że on nie będzie graczem pierwszej piątki, będzie takim bardzo dobrym rezerwowym, jak nie wiem, z Odomem bym go trochę porównał. Więc teraz Sixers muszą poczekać, aż spadną im kontrakty Iguodali, Eldona Berenda i budować zespół wokół właśnie Jrue Holiday'a i Iguodali też, być może Evan Turner. Potrzebują centra tutaj, więc to jest ich taki główny cel w tym momencie.
To Maćku, jak już ci tak dobrze idzie, to zapytam o Indiana Pacers. Drugi rok z rzędu w playoffach. To jest realne?
To jest pewne. Pytasz, czy to jest realne. W tym momencie jeszcze nie wiadomo, kto trafi do Indiany. Potrzebują czwórki, tak żeby wychodzili. Znaczy, oni potrzebują czwórki, nie jestem też pewien, czy center Roy Hibbert jest właśnie dobrym zawodnikiem, który zapewni im spokój na tej pozycji. Podobała mi się ta wymiana z San Antonio z George'em Hillem, to ma być bardzo przydatnym graczem. Mają debiutanta z zeszłego sezonu Paul George, miał bardzo dobre momenty w playoffach i gra w pierwszej piątce, może być bardzo dobrym defensywnym stoperem z Dannym Grangerem, Darren Collison rok dłużej. Myślę, że Pacers będą jednym z najciekawszych zespołów na wschodzie, który wygląda tak właśnie jak mówimy teraz, że tu się niewiele zmieni. Więc myślę, że Pacers są takim zespołem, na który warto patrzeć, tym bardziej, że oni jeszcze kogoś sprowadzą, czy to będzie David West, czy może Nene, czy może center jakiś, może Chandler, nie wiadomo, zobaczymy. Ale w playoffach zagrają na pewno i powinniśmy zastanawiać się, czy zagrają w drugiej rundzie. Myślę, że to o to będzie chodzić w tym sezonie.
Okej, no to teraz zastanówmy się, Przemku, nad Milwaukee Bucks. Którzy Bucks są prawdziwi? Ci z zeszłego sezonu, którzy nie weszli do playoffów, czy ci sprzed 2 lat?
Wszystko zależy od Andrew Boguta i od jego zdrowia. Kiedy Bogut jest zdrowy, jest drugim najlepszym defensywnym centrem w lidze i robi różnicę. Mimo że to nie jest specjalnie popularna pozycja bycie defensywnym centrem, ale robi różnicę i wiedzą o tym wszyscy, którzy grali z Milwaukee 2 lata temu. Ale problemem jest w tym momencie Brandon Jennings, który ma być najważniejszym zawodnikiem tego zespołu na obwodzie, natomiast od dwóch sezonów nie potrafi przeskoczyć pewnego pagórka zwanego rzucę czy nie rzucę, trafię czy nie trafię i 40% Miami, Milwaukee Bucks. I to jest ten problem. Jeśli Brandon Jennings wejdzie na wyższy poziom, jeśli Andrew Bogut będzie zdrowy, to jest dla mnie zespół na play-off.
Kolejny zespół, czyli New Jersey Nets. Ostatni sezon przed przeprowadzką na Brooklyn. Maćku, czy ma szansę ten przełom być przełomowy dla Nets?
Czy przełom ma być przełomowy?
Czy sezon ma być przełomowy?
Nie rozumiem. Czy sezon?
Tak.
Oni muszą wzmocnić zespół już teraz, bo Deron Williams nie wiadomo, czy zostanie. Prawdopodobnie zostanie, ale zostanie tylko wtedy, gdy uda się wzmocnić zespół. Więc muszą już w tej chwili pracować i z tego co wiadomo, to są mocno zainteresowani, żeby sprowadzić Nene, może Tysona Chandlera z Brookiem Lopezem ustawiani wtedy na pozycjach 4-5, to mogłoby zadziałać i w trakcie sezonu chcieliby oczywiście dokonać wymiany z Orlando, oczywiście za Gilberta Arenasa, jak wszyscy wiedzą, że Nets są napaleni na Arenasa. Deron Williams też tylko zostanie w NBA. W NBA w ogóle zostanie tylko wtedy, gdy będzie grał Gilbert Arenas z nim. Więc zobaczymy, kogo wymienią za Gilberta Arenasa do Orlando, New Jersey i nie jestem na żadnych narkotykach w tym momencie.
Wierzę ci na słowo.
Nie, skąd? Nie.
Nie, nie.
Michał, Washington Wizards. Jest John Wall, jest JaVale McGee, jest Nick Young, więc jest na pewno efektownie.
Jan Vesely. Jan Vesely. Jan Vesely jest.
Jordan Crawford.
Tak jest, jego narzeczona, ale czy będzie efektywnie w końcu w Waszyngtonie, szczególnie na wyjazdach?
Jordan Crawford.
Przede wszystkim oni teraz, podejrzewam, myślą tylko nad tym, żeby utrzymać ten jakiś tam, wybrali sobie już na pewno jakiś tam trzon drużyny, który będą utrzymywali. John Wall, myślę, że McGee też tam jest. I będą starali się w tym sezonie jakoś tam pograć, żeby doświadczyć <clears throat> tych zawodników o, no po prostu, no grę w NBA, bo w tym sezonie raczej nic się tam większego nie stanie, nie będziemy widzieli jakichś, nie wiem, wodotrysków w stylu 33-0 w połowie sezonu ze strony młodych Washington Wizards. Nie widzę tego. Natomiast no, jedna z bardziej perspektywicznych ekip i myślę, że naprawdę z Johnem Wallem mogą za 5 lat, nie wiem, 6-7 mogą z Chicago być, nie wiem, w finale konferencji powiedzmy.
Okej.
Czy mogę się wtrącić?
Tak?
Nie.
Czy mogę się wtrącić? To, co Michał powiedział, Michał dobrze właśnie powiedział, że mają ten trzon, John Wall, JaVale McGee. Myślę, że oni w kolejnym drafcie mogą wybrać bardzo fajnego zawodnika na pozycję 2-3, Harrison Barnes, może Beal. To są zawodnicy, którzy grają po dwóch stronach parkietu i myślę, że
Kogokolwiek, ten draft będzie bardzo mocny, także przebierają.
tak, tam będzie Jeremy Lamb, Harrison Barnes, Beal. Któregoś z tych trzech graczy mogą znaleźć i wzmocnić sobie pozycję 2-3. I myślę, że za rok będziemy właśnie opowiadać o Wizards, o tych trzech graczach. Wall, McGee, któryś z tej trójki.
Aż Flip Saunders dostanie zawału, kiedy będzie uczył ich obrony, a nie będą w stanie tego powtórzyć.
To skoro wywołałeś już jednego trenera, Michał, to pytanie do Przemka o innego. Czy zawału może dostać Dwane Casey, nowy trener Toronto Raptors? Jaka jest szansa, że on da jakąś nową jakość ekipie z Kanady?
Zobaczymy, będą grali po europejsku, to najbardziej europejski zespół w lidze, będą stawiali strefę a la Dallas Mavericks prawdopodobnie.
Jak trefl.
Nie, no jak Trefl Sopot, nie zdziwię się, jeśli to zobaczymy. Nie, no nie widzę większych perspektyw dla Toronto. Toronto jest udupione z powodu lokalizacji geograficznej. Wiemy, że wszystko co z Kanady jest gorsze. Poza Brianem Adamsem, bardzo lubię jedną piosenkę.
Brawo, Adamson, czekałem.
<laughs>
Aż powiesz, Brian.
Nie, ale warto brać.
Celine Dion.
<laughs> Nie, ja do Toronto jestem bardzo kiepsko nastawiony, bo pamiętam, przed zeszłym sezonem spodziewałem się, że pokażą coś fajnego, przegrają 50-60 spotkań, ale będą grali fajną, szybką koszykówkę, efektowną i bardzo się zawiodłem, bo wszystko sprowadza się do Andrei Bargnaniego i jego włoskiego stylu ciągnącego się jak makaron, więc no nie jestem fanem tego zespołu i nie wierzę, że Dwane Casey jest w stanie cokolwiek zrobić z tym zespołem, bo nie ma z czego.
No to zostały nam jeszcze trzy drużyny. Maćku, Charlotte Bobcats, jeden z najnudniejszych zespołów NBA. Czy Kemba Walker jest w stanie rozruszać tę ekipę?
Burn!
Kemba Walker ma szansę być kimś takim jak Raymond Felton, którego, tak mówiąc absolutnie serio, bardzo brakowało im defensu Feltona, wymuszania strat, oni bardzo spadli w tej kategorii. Kemba Walker ma szansę być właśnie takim graczem jak Felton dla Bobcats. Oprócz tego jest to, no, patrząc na skład, chyba najgorszy team, najmniej utalentowany team w lidze, w zasadzie paskudny team. Corey Maggette będzie najlepszym strzelcem i to dużo powinno mówić. No ale tutaj no, tak naprawdę no, najważniejsze jest to, czy ich defense, który był na pierwszym miejscu w sezonie 2009-10, a spadł na 17, Czy poprawią defense i będą dalej tym zespołem nudnym, który będzie usiłował wyczarować, nie wiem, jakichś dobrych zawodników, co Jordanowi zupełnie nie idzie, bo tak naprawdę oddaje tych najlepszych zawodników i pozyskuje w zamian taki talent, który no, jest trochę kontrowersyjny, więc nie wróżę im dobrze.
Michał, a co ty wróżysz Detroit Pistons z nowym trenerem Lawrence'em Frankiem na ławce rezerwowych?
No tutaj trochę sytuacja się powtarza, tak jak z Washington Wizards. Tu też mamy młodych zawodników, którzy no może trochę innych, nie wiem, z profilu pozycji, ale równie utalentowanych. No Greg Monroe będzie, nie wiem, 2-3 lata potworem na swojej pozycji. Myślę, że nie tylko mi się tak wydaje. Muszą uporać się tylko z, nie wiem, z Benem Gordonem na przykład, uporać się z innymi kontraktami takich zawodników, których mogliby puścić mimochodem, a dać grać młodym po prostu, kogoś pozyskać ewentualnie, nie wiem, walczyć o miejsce w drafcie, koniec, kropka.
To teraz ostatni zespół konferencji wschodniej, Przemku, Cleveland Cavaliers. W poprzednim sezonie oglądaliśmy Clippersów dla Blake'a Griffina, no to czy teraz będziemy oglądać kawalerzystów dla Kyriego Irvinga, który jest numerem 1 draftu?
Chciałbym, żeby tak było. Niestety czytuję bardzo niepokojące wieści, że Cleveland mają chować, Byron Scott ma chować na początku sezonu Irvinga za Baronem Davisem i dać mu się uczyć, bo wiadomo, Kyrie Irving praktycznie jest zawodnikiem ze szkoły średniej, nie ile zagrał 12 spotkań w NCAA bodajże raptem. Więc jest to trochę niepokojące, bo w sytuacji Cleveland po prostu powinni dać mu grać, powinni korzystać z tego, że fani będą przychodzić go oglądać, że ludzie będą chcieli znowu oglądać Cleveland i znowu będą się tym ekscytować. Ale i tak w połowie sezonu Alonzo Gee napisze SMS-a do zespołu, że niestety nie wszystko wyszło tak, jak myśleli, że będzie. I pojedzie.
I musi wracać do Prokowa.
I musi wracać do Polski.
To ja piszę SMS-a, że słyszymy się za tydzień przy okazji zapowiedzi konferencji zachodniej, a na dziś w przerwie na żądanie ekstra to wszystko z mojej strony. Bartosz Tomczak, Maciek Kwiatkowski, Michał Górny i Przemek Kujawiński. Do usłyszenia.